Siemanko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam mój skład oceniony na dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, dokładnie, mam ponad jedenaście kart, dokładnie nie, nie powiem wam ile, e, ocenionych na dziewięćdziesiąt dziewięć i ułożyłem w miarę nawet, e, zgranie, e, w tym składzie. Zresztą zobaczycie to za chwilę. Do tego otworzyłem pięć pików dziewięćdziesiąt cztery plus, e, futties, jeden nawet był w ciemno, kilka nowych kart ciekawych potrafianych. Zresztą wszystko zobaczycie za chwilę. Zapraszam do oglądania. Ciężko zapracowałem na ten foder, na pika dziewięćdziesiąt cztery plus futties. Ok, mamy kartę dziewięćdziesiąt dziewięć i chyba go wezmę. Wiecie, po prostu pod foder, pod następnego pika, także zróbmy to. Zróbmy podmiankę tego. W ogóle ten Donnarumma mega fajny bramkarz, jak nim gram, to naprawdę, naprawdę daje radę. Chyba od normalnie otworzymy, może trzeciego otworzymy jakoś w ciemno, ale teraz chciałem, no chcę po prostu kartę dziewięćdziesiąt dziewięć, może Mbappe, może Ronaldo. No ale to jest po prostu dramat. To najmniej razy leci w paczkach i w pikach. Chyba Mertens, to weźmy Mertensa. No dobrze, zobaczmy. To jest prawdopodobnie ostatni live w tej Fifie. No zobaczymy, co tam jej dodało. Ulepszenie codziennego logowania, ikony, nowa era, okej, nowa era. Ale czemu wcześniej był pik osiemdziesiąt pięć plus, teraz osiemdziesiąt cztery plus? To trochę nie rozumiem. Ale dobra, dali jakiś dynamiczny duet. O kurde. Nkunku dziewięćdziesiąt dziewięć i Diaby dziewięćdziesiąt dziewięć. No to kolejne dwie karty dziewięćdziesiąt dziewięć wlatują, że tak powiem, do, do klubu. Zrobimy sobie to oczywiście. Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć w S B C, czterdzieści dwa składy. A to ciekawe też. No, moim zdaniem trochę przesada. No, no na Ronaldinho było mniej składów chyba z tego co kojarzę. No ale dobra, zrobię, no pewnie zrobię, jak mi się będzie chciało. Chociaż mi się nie chce, więc nie wiem tak szczerze, czy, czy będę w ogóle robił to S B C. No ciekawe to jest sprawa. Nie spodziewałem się. Ciekawe co jeszcze dodali. Ale to chyba tylko tyle. Zdobądź paczkę dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus w Ultimate Team dwadzieścia cztery. No to będzie się jednak opłacało to grać. Ale ja liczyłem, że żadnych zadań nie dadzą do E A Sports F C. No to będzie trzeba się jeszcze pomęczyć. A tutaj co dali? Dwie paczki jakieś i bohatera. Okej, i premię do Mon. No to będzie trzeba to zrobić po prostu. No dobra, to to się przemęczę, jeszcze dwadzieścia spotkań zagram. Yy, może jeszcze w to FUT Champions. Garrincha, Ginola, Mbappe do trafienia. Otwieramy z glitcha. Nie, nie otwieramy z glitcha. Musimy normalnie. Dobra, otwórzmy normalnie. Nie wiem nawet co jest do trafienia. Ym, tutaj toc. Dobra, to będzie Tadic.
O, jest Klaus. No dobra, ile on kosztuje swoją drogą? Jest mega fajna karta moim zdaniem. No ale będziemy musieli go po prostu przepalić. Pik dziewięćdziesiąt cztery plus w ciemno. Chyba się już otworzył. Dobra, zasłonię, żeby nie było, że, że tam podglądam. Yy, mam nadzieję, że wziąłem tego Mbappé. Znaczy jeszcze nie wziąłem, ale wziąłem go w tym momencie. Okej, jest Di Natale. Ja nim e, grałem w FUT Champions, był naprawdę okej. Nie wiem, kto tam był. Teraz tego pika zróbmy normalnie. Może karta dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, ale te piki to są mega, mega fatalne. dziewięćdziesiąt sześć Fredzik. Dobra, mamy dwie paczki dziesięć osiemdziesiąt pięć plus. Zobaczymy, może coś tu wpadnie, to co skipnę. Bo raczej futties się w środku skrywają. Okej, jest Owen. Pewnie Nazario znowu można trafić, bo nawet nie wiem kogo, ale już Nazario mam w klubie, dalej trzymam go. Bo może się na coś jeszcze przyda, chociaż wątpię. Raczej się skończy, że go przepalę. Tutaj Valverde też dosyć rzadko trafiana karta. I Davis w środku. No dobra, no to będziemy musieli go przepalić. No dobra, kolejne paczki dziesięć osiemdziesiąt pięć plus. Jest Park Ji-sung. Także kolejny futties. Teraz futties to w każdej paczce lecą, także no nie jest to żadne zaskoczenie. Zobaczę w takim razie drugą paczuszkę. Jest karta dziewięćdziesiąt dziewięć Donnarumma. No szkoda, że nie Mbappe, ale pod fodder to naprawdę top. Pik z dedykacją dla wszystkich, dla moderatorów i dla wszystkich dwudziestu pięciu osób, którzy oglądają tego live'a jeszcze. Pik fatalny. Donnarumma w tym momencie już przepalony. Dołącza do nas kolejna karta w wersji dziewięćdziesiąt dziewięć, co mnie bardzo cieszy. Szkoda, że on animacji nie ma. Ale karta naprawdę z cyklu top. S P O, napastnik lub S N, pozycje. Tempo, dribbling wymaksowany, naprawdę karta z cyklu top. No, posłuży do mojej kolekcji kart dziewięćdziesiąt dziewięć. No i Diaby też już gotowy, zrobiony, także łącznie teraz w klubie mam, czekajcie, dwanaście, czternaście kart dziewięćdziesiąt dziewięć. Pod koniec filmu oczywiście pokażę, jak to wszystko wygląda. Ja tylko chciałbym zobaczyć tego Diabiego, nie wiem czemu animacji oni nie mają, to mnie trochę boli. Jakie ty masz pozycje? Okej, wszystkie skrzydła. Spoko, pięć na pięć. Dribbling tak samo jak Nkunku i, i tempo wymaksowane. No ale strzały chyba trochę lepsze, wiadomo, obronę trochę gorszą. Ale też karta naprawdę z cyklu top. Jeszcze jakie ty masz cechy? No też, cechy też, też top. No cóż, dla sprawdzenia dropu trzeba było zrobić tą paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt sześć plus, bo podczas tego jakby nowego eventu, tak to nazwę, po prostu mm, odświeżenia nowych kart, jeszcze tej paczki nie robiłem. Także zobaczymy po prostu, jaki jest z tym dropik. Tutaj mamy Marquinhosa dziewięćdziesiąt pięć, także dobry start. Miejmy nadzieję, że jakaś dziewięćdziesiątka dziewiątka w środku nie ma i ogólnie No nie, no słaba jest tam paczka moim zdaniem, totalnie. Za skład dziewięćdziesiąt dwa, ja z tych kart nawet nie zrobię składu dziewięćdziesiąt moim zdaniem. Co dopiero dziewięćdziesiąt dwa, także no nie opłaca się tego robić. No dobra, tak jak robiliśmy jedną paczkę osiemdziesiąt sześć plus dla sprawdzenia dropu, która była fatalna, tak teraz zrobiliśmy tego pika. Jednego z pięciu dziewięćdziesiąt plus, niestety tutaj też tocy lecą, to jest słabe. No i właśnie, same tocy. Adrien Rabiot. Słabiutko. Na zakończenie paczuszka dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, może Mbappé dziewięćdziesiąt dziewięć do nas dołączy, albo może we-, nie, wersji to to raczej znowu Valverde. Także karta, która rzadko leciała, teraz leci co chwilę. Cap de, po co oni dali cap, słabszego Capdevila? To jest dla mnie totalnie, słuchajcie, jeszcze godzinę temu można było trafić Capdevila dziewięćdziesiąt pięć czy tam sześć. Teraz dali tego słabszego. Ja nie rozumiem. I znowu jest, ja nie wiem, karta, która była w zadaniach, oni dali teraz do paczek. To jest totalnie dla mnie niezrozumiałe. A teraz przyszedł czas na zaprezentowanie mojej zlepki. Nie nazwę tego składu, tylko zlepką. Za chwilę zobaczycie dlaczego. Kart dziewięćdziesiąt dziewięć i mojego składu dziewięćdziesiąt dziewięć. Zacznijmy od ławki rezerwowych. Na ławce mamy Benzemę dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście Nkunku, Diabiego dzisiaj zrobieni, bramkarz Donnarumma dziewięćdziesiąt dziewięć, kto by się tego spodziewał, do tego obrona Rice, Mateus, lewa strona Auri i prawa Pele. Dlatego mówię, że to jest zlepka, bo tu po prostu losowi zawodnicy. Tutaj ze zgraniem trochę lepiej, bo jest Zidane, Neymar i Bellingham, atak no to Lewandowski, Leao oraz Haaland. Tak to się wszystko prezentuje. Oczywiście jakbym zmienił po-, pozycję Pele, przykładowo, albo tego Diabiego po prostu wrzucił, to by to było więcej zgrania, ale na razie tak po prostu orientacyjnie to wrzuciłem. Do pełni szczęścia brakuje mi na przykład, nie wiem, kto by tam dziewięćdziesiąt dziewięć lewego obrońcę jakiś mógł dostać. Nie mam pomysłu, może João Cancelo kartę dziewięćdziesiąt dziewięć by dostał z Barcelony, to naprawdę by było super, a prawa obrona to też fajnie by było, to naprawdę skład wtedy byłby top, jakby tak jej się zdecydowało. No ale cóż, na razie mam tyle kart, dokładnie czternaście kart dziewięćdziesiąt dziewięć w klubie, dodatkowo jeszcze się znajduje Guwu, Vinicius, Van Dijk, Messi, Jordi Alba, Kim Min-jae, Marchisio ostatnio trafiony, do tego jeszcze kogo trafiłem ostatnio, e, mogę wam pokazać. Tutaj mm, kogo kojarzę. Gullita na przykład trafiłem, który swoją drogą jeszcze troszkę kosztuje, także to też ciekawa sprawa. Także no kończę ten film. Myślę, że wam się podobał. Prawdopodobnie jeden z ostatnich e, moich filmów z FIFA dwadzieścia trzy. Potem ruszymy oczywiście z pełną e, parą, z pełną wyrwą mm, do E A Sports F C. Na pewno nagram jeszcze jakiś odcinek podsumowujący jakby moje wrażenia dotyczące FIFA dwadzieścia trzy, na przykład najlepsze karty, karty, które najbardziej zapamiętałem, to co mi się najbardziej podobało i najmniej podobało, jakieś takie podsumowanie nagram, ale dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w następnym filmie, siemanko, cześć.